Soldić, już niebawem zobaczysz, jak bije Adamek. Marsz szybki? Bardzo dobrze. To kocham góry. Polskie góry. That's it! Let's go!
Perfect. Najlepsza, piękna najlepsza.
No i trafię gdzieś na górę i dziękuję, do widzenia, jadę do domu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Witam wszystkich gorąco serdecznie. Świeradów Zdrój po raz czwarty, Hotel Elements. Zaczęliśmy przygotowania do walki z Soldiciem. Zapraszam, oglądajcie vloga.
It's not snowing, so I'm happy. I, I love Poland, but I'm a Florida guy, so I, I, I can't deal with the cold weather, but this is, this is perfect. Najlepsza, piękna najlepsza.
Wiesz, wiesz co ten, no dobrze. Jest takie polskie powiedzenie, módl się i pracuj i dobrze jedz, a od lat y, jem te placki. Jakoś muszę dostać y, troszeczkę cukru, czyli miodu. To jest moje codzienne śniadanie. Nie dojadam nic słodkiego. Obiad, kolacja, to mi wystarczy. A ważę dziewięćdziesiąt, wczoraj ważyłem dziewięćdziesiąt osiem kilo po treningu.
I was here last year, half the year, so this is like my home. So it's good to be back. Good to see all the familiar faces, all my, what I call family.
Dzisiaj mamy wielką atrakcję hotelu Elements na dachu. Robimy trening na otwartym powietrzu. Czekamy na spaniego trenera małego. Mały, ale wariat. Jeżeli będzie zaspany, zobaczcie, to znaczy, że gdzieś był w nocy. Oho, tired. Eh, where you been? Where you at last night?
Let's go, let's go, let's go.
A, on widzi, on nie chce, nie chce się przyznać, a śmieje się i ucieka. Znów gdzieś był. Niedobry. Stupid be always stupid. Zawsze trenowałem do każdej walki ciężko, czy to walka, załóżmy, ta jest osiem rund, czy, czy dwanaście, trenuje się tak samo. Nigdy nie trenujesz na styk, zawsze musisz trenować ponad swoje siły i tego kibice oczekują. No i oczywiście ja sam od siebie. Not too cold. Body shot. You know, you hate the body shot. No, słuchaj, go trzeba nie dość, że mały ucieknie, nie powiem brzydko jak, no to jeszcze niebezpieczny. Nie będę mówił ja, nie?
Jak się mam czuć? Jak górol z krwi i kości. A ty, Pietrze, jak się czujesz?
Ja bardzo dobrze się czuję.
Nieprzespana nocka, nie? No żona, nie? Jakim rywalem jest Soldić, to wszystko się okaże szóstego września. Zobaczymy, jak będzie walczył, czy będzie chciał się pobić, czy będzie uciekał. Mamy ring, to jest najważniejsze. Będę ścinał, zamykał go. No i oczywiście każdy wie, że mam dobrą lewą rękę i, i, i będę kuł, kuł, aż włożę prawy, dół, a lubię bić po dołach. No i trafię gdzieś na górę i dziękuję, do widzenia, jadę do domu.
I think Soldić is a good opponent, you know. He's real, he's young, he's strong, he's crowd-pleasing. That's the kind of fights that I like, and that's the kind of fights Tomasz really likes, so perfect. Been watching all of his videos. I, you know, see him in the gym, see him, you know, working the pads. I've seen all of his fights, or as many fights as I, that are on YouTube. He can weather the storm and quickly end it. Beautiful. I think this fight will be much better than the Khalidov fight, but uh, on September sixth, we'll see.
Coś mi noga starego Adamka, coś tam y, mięsień, więc trzeba się zrelaksować.
Zapraszam cię od razu z
Prowadź się, będę cię obserwował, jak idziesz przede mną.
Proszę, Piotr.
Nie, proszę, ja nie wiem gdzie iść, proszę iść. No, pro, no idź, proszę.
Ale pożartować można, nie?
No kurwa, nie żartował, to by tu zwariował.
No.
My z gestem, no cały czas głupota. Po treningu coś mięsień ciągnie w lewej nodze. Trzeba szybko temu zapobiec. Na turze jest serwis, powiem, na sto procent, no to już leżę na stole. Dwie panie nawet chcą zrobić operację, no ale mi nie operacji nie będziemy robić, <laughs> no ale wyrozmasują nogę i po południu drugi trening.
B T L, aparat do rehabilitacji. I teraz szukamy sobie programu dla Tomka. Pole elektromagnetyczne.
Popołudnie, piękna pogoda, słoneczko. Jak tu nie wyjść góry, Świeradów Zdrój, jest gdzie chodzić, jest co zwiedzać. Żyć nie umierać. Widać po koszulka mokra. Marsz, marsz szybki, bardzo dobrze. To kocham góry, polskie góry. A że jestem, pochodzę z Beskidów, Beskid Żywiecki, no to innej drogi nie było jak do lasu i pod górkę i na dół. Więc dlatego kocham chodzić po górach. W Stanach no, trzeba jechać do Pensylwanii, dwie godziny odjechać, ale się wchodzi takiego lasu, Czuć polskie drzewa, polski zapach. O Magdaleno. To jest pięknie. To jest prawdziwa Polska. Każdy chce tu być, ale my jesteśmy pierwsi. Jedyni dzisiaj na tej pięknej skale. I piękne widoki. Słuchajcie, palce lizać. Jesteśmy na Sępiej Górze. Potężny kamień, a na kamieniu Tomasz Adamek. Silny jak skała. Soldić. Już niebawem zobaczysz, jak bije Adamek. Wołowinka bardzo delikatna. Dlaczego? Bo Tomasz Adamek jest delikatny. Co chcesz? Czy pan szuka guza? A jeszcze bić potrafi Adamek. I no roz. Ćwiczenia robię dynamiczne, bo muszę być dynamiczny. Gumy, jakieś tam hantle, wszystko mieszane, równa się forma. To jest najważniejsze. Kończymy kolejny dzień, treningi dwa razy dziennie, na przemian tarcza, wytrzymałość po południu, bieganie do tego. No takie jest przygotowanie do każdej walki. Nie ma lekko, czy to jest przeciwnik taki, czy taki. Walczymy, robimy, dajemy siebie wszystko, by w ringu błyszczeć, no bo o to chodzi w tym sporcie, by pokazać kibicom, że można zwyciężać mimo czterdzieści osiem. Pogoda w górach się zmienia tak jak kobieta. Teraz dobra, za chwilę zła, nie wiadomo o co chodzi, jak nie wiecie o co chodzi, no to wiadomo o co chodzi. <laughs> I tak jest właśnie w górach. No, przed chwilą było bardzo gorąco, troszeczkę popadało, ale na bieganie jest to dobry, dobry, dobra pogoda, bo, bo nie jest za gorąco, także czas do roboty. Robota sama się nie zrobi. Wiecie jak to jest, nie? Jak nie ma formy, no to nie ma pięknej walki, a piękna walka, żeby było, żeby się cięło, no to trzeba ciężko pracować i właśnie próbuję to robić. Czas na bieg. No. Nie marnuję czasu. Starszy człowiek też musi trenować. No, lubię tutaj biegać dlatego, że górka dół, górka dół. Nie biega się jak na bieżni. Monotonność, tylko, tylko są zmiany, zmiany tempa, i, a w boksie to jest bardzo, bardzo ważne i potrzebne, no bo są zrywy, atak, znów luz, czyli górka dół, górka dół. Wiadomo, dyscyplina jest numer jeden, no jak nie masz dyscypliny w sporcie, to daleko nie zajdziesz. Żeby być mistrzem, musisz być sto na sto, sto procent na sto, nie ma, nie ma dziewięćdziesiąt procent, że trenujesz, że, że dzisiaj troszeczkę słabiej, a tu jest wszystko na, na maksa, no bo niestety stajesz do ringu Twarzą w twarz. Trzeba się lać, a tu <laughs> ciosy lecą, także no to jest, taki jest to sport boks, jest ciężki kawałek chleba, ale no, mistrzami pozostają właśnie ci, co ciężko pracują i mają dyscyplinę.
Kochani, troszkę deszczu, troszkę słońca, jak to w górach zawsze jest. Nigdy nie wiadomo, jak będzie. Ale pobiegałem około czterdzieści minut, troszeczkę sprintów pod górkę, z górki. Czuję się jak u siebie w Milowicach. W Kerny też są, ale nie takie. Także kochani, oglądajcie vloga. Guess and Tomasz Adamek. Welcome.
Drodzy, chcę poczytać y, troszeczkę waszych komentarzy. Może zacznę od tych dobrych. Adamek, jeśli będzie szybki, to pokona każdego. Ktoś dał mi serce, bo w pamięci jest siła zaklęta. Dobrze mówisz. Pozdrawiamy Marcina. I tak jest w życiu. Gdy jestem, mam swoje atuty, jest mój dzień, nie ma możliwości, żebym przegrał. Wszystko widzę, każdy cios i przewidzę cios, czyli mam coś, kiedyś powiedział mi trener, że zanim ktoś coś uderzy, ja wiem, co on chce uderzyć. To są takie od Boga dary i, i taki jak jestem tego dnia, nie pokona mnie nikt. Góral na punkty spokojnie. Nie ma takiej możliwości. Wchodzę, by wygrać w pięknym stylu. Zabiję dziadka Adamka. Nie, Adamek nie jest taki stary, że jestem dziadkiem. To już ci mówię, żeniłem się wcześniej i też dziadkiem zostałem wcześniej. W moim wieku w Stanach dopiero się ludzie żenią, <laughs> zakładają rodziny, a to, że jestem już dwa razy dziadkiem, no to ze względu na to, że żeniłem się jako dwudziestolatek. No ktoś pisze, gówniana walka w balonach. Adamka pogonić. Peter, Peter, zazdrośniku jeden. Wchodź na salę, trenuj i życzę ci, żebyś był lepszy jak Adamek. Bo zazdrość to jest ciężki grzech. Jeden z ciężkich głównych grzechów. Nie zazdrość nigdy nikomu, żyć każdemu dobrze i tobie będzie w życiu dobrze. Tu piszą o kasę, no ale kasa musi się zgadzać. No wiecie jak, no, no. Za darmo się tego nie robi. Kibice, musicie zrozumieć jedno. No, ja walczę, to jest moja praca. Yy, Im jesteś lepszy, zarabiasz więcej. No przecież tak robi każdy sportowiec, nie tylko ja. Wiem, że nie lubicie, gdy się mówi o pieniądzach, no bo tu piszą wielkie sumy. Ktoś mówi, ja bym musiał trzy życia pracować, żeby tyle zarobić. No ale Pan Bóg dał mi talent, jestem w tym miejscu, co jestem, no to, to nie ode mnie yy, zależy i zależało, bo ja też byłem młodym chłopcem, myślałem, że będzie moje życie inaczej wyglądało, a jednak miałem, yy, dostałem talent od Pana Boga i walczę całe życie. I jeszcze daję się wam nacieszyć moją osobą. Ktoś mówi, no będzie, wygram szybko, ale kasa to nie wszystko. No za darmo nie walczę, <laughs> słuchajcie. Kto się chce bić po mordzie za darmo?
No to chyba nie ma takich, no chyba że jesteś jakiś perwers, który lubisz być bity, no ale to musisz zadzwonić pod inne <laughs> numery. My, my walczymy za pieniądze. Tyś pisze, Adamek na starość powinien zdrowie szanować. Już ci mogę, Piotrze, odpowiedzieć. Gdy zaczynam obóz, po kilku tygodniach, już nawet teraz, patrząc do lustra, już mi zabrało kilka lat wstecz. A gdy przyjdzie walka, to jest minus dziesięć. Nawet kiedyś Mateusz Borek mówi: Adamek, jak ty młodo wyglądasz, po, przy końcu obozu było, w którejś walce. No tak, sportowy tryb życia, odżywianie, witaminy. Dlatego czterdzieści osiem i dalej jestem przystojny.
Slip, roll, let's go. Wop, wop. Good, do it again, come on. Hey, hey. Perfect, do it again. Closer, closer.
Elbow, goodness. Move your head, move your motherfucking head. Keep going, come on. Hold him in the corner. That's it. Turn your head.
Done.
Move your head. Move your head, man. Let's go. Otóż właśnie, otóż właśnie zakończyłem poranną sesję.
Relax. Easy, easy. Now, not too, too strong.
Jest dobrze, jak zawsze.
Look, stand tall.
Nigdy nie narzekałem i nie narzekam.
Hey, look, easy.
I nawet jak będzie kamerzysta chciał, też może.
Watch me, okay?
Też może. Dlatego stoi.
Już dzisiaj poczuł, już dzisiaj poczuł.
Tak, dzisiaj dostał parę, parę cepów, ale z otwartej rękawicy.
Two, three. Let me see.
Bam, bam i mówi: Tomek, jak ty mocno bijesz. <laughs>
Okay, feet apart, okay?
No czujesz.
So keep this foot here. Touch.
Zawsze miałem marzenie, miałem marzenie się pobić.
One, two. Look, this is what you did, okay?
No nie, nie pobiję się, no bo jest młodszy ode mnie, ale starszy pan, nie?
No good. Okay. Okay?
Ale dobry ksiądz, dobry kapłan.
One, two,
Przyjął, chciał odpocząć. Przyjdź, mówię, pójdź na trening.
okay, keep this straight.
Ja skończę, geści pokażę.
Set me.
Także parafian na pewno nie będziesz się bał.
One,
Jedynie gosposi da mi tych swoich przełożonych, bo tam baby hersz.
one.
Ale tak dobry ksiądz, dlatego jest blisko mnie.
Good. So keep it.
Dajesz lewy, rękę dajesz tak. To jest, patrz, to jest, to jest lewy prosty.
And bring the back foot. Mm-hmm.
Cała wyprostowana.
Tak, i teraz tak, spróbuję jeszcze raz.
Keep the feet better. Feet wider.
Troszkę rozszerz nogi, wystarczy. Teraz lewy prosty. Ja od dwunastego roku życia jeszcze wszystkiego nie umiem, choć byłem mistrzem.
One,
Dłuż, o dłuższy.
three.
Skręcaj ręce. Kochani, dobiegł końca pierwszy vlog. Oglądajcie. Niebawem drugi. Będzie co oglądać, będzie wesoło, jak zawsze z Adamkiem i Gesem Kurenem.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.